Cześć kochani, chciałabym Wam bardzo polecić współpracę z Ewą i dołączenie do grupy All In. Moja przygoda z Ewą zaczęła się w styczniu w tym roku i był to dla mnie okres bardzo dużych zmian w życiu. Nie ukrywam, że wcześniej byłam w wielu innych, brałam udział w wielu innych szkoleniach, u innych mentorów, ale nie doświadczyłam takich zmian jak po tych kilku miesiącach współpracy z Ewą. Energia grupy jest niesamowita. Ewa tak zmienia świadomość i postrzeganie rzeczywistości, że czocha dymi w ogóle. Chcę ogromnie Wam zarekomendować udział w tej grupie. Zmiany w moim życiu nastąpiły na wielu płaszczyznach, bo i na płaszczyźnie relacji z mężem, z dzieckiem, także zawodowo, ale to, co akurat było najważniejsze dla mnie w tym okresie i co też było takim pushem do dołączenia do tej grupy, to była moja, może nie walka, no ale problem z nerwicą, tak? Borykałam się z napadami paniki, z bardzo silnymi objawami somatycznymi. Ostatecznie skończyłam na lekach psychiatrycznych, także przez długi okres byłam w ogóle wyłączona z życia. I dzięki zmianie świadomości, zmianie postrzegania jest mi bardzo dobrze, czuję się świetnie, a właściwie, właściwie czuję, jakby problem już zupełnie mnie nie dotyczył. Także jestem ogromnie wdzięczna Ewie za to, że przeprowadziła mnie przez ten trudny okres, za jej wsparcie, za wsparcie członków grupy, także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Buziaki.